Witam na małej podróży do przeszłości z firmą Abart i Oplem Vectrą, którego właśnie zagazowaliśmy. Opel Vectra B, który dwadzieścia pięć lat temu budził podziew, podziw i wszyscy chcieli go mieć. Dzisiaj jest już prawie niewidoczny na naszych drogach, a nam trafił się jeszcze taki oto rodzynek do przekonwertowania na zasilanie gazowe. Vectra B po faceliftingu z dwutysięcznego roku z silnikiem jeden osiem. Założyliśmy do niego, można rzec, wypasioną instalację B R C Sequent trzydzieści dwa opartą na wtryskiwaczach I N zero trzy. I auto wygląda prawie jak z salonu, mimo że ma prawie dwadzieścia lat i ponad dwieście tysięcy na liczniku. Nadal wygląda bardzo dobrze, a większość jego rówieśników wylądowała już na złomie. Tak wygląda wewnątrz. Jakaś drobna wypalona dziurka, ale reszta naprawdę w niezłym stanie. Odpala na dotyk. Data adekwatna do roku produkcji. Przełącznik benzyna-gaz w tej chwili świeci na czerwono, ponieważ silnik odpalił na benzynie. Za chwileczkę po osiągnięciu temperatury pięćdziesięciu stopni Celsjusza przełączy się na gaz i dioda górna zmieni kolor na zielony. A my w tym czasie możemy sobie zaprezentować pozostałe elementy instalacji gazowej. Celowo ustawiłem auto na takiej drodze, których we Wrocławiu było bardzo dużo w czasach, gdy ten samochód był produkowany. Zbiornik gazu zamontowany we wnęce koła zapasowego ma pojemność czterdziestu dziewięciu litrów. Auto powinno przejechać na nim około czterystu kilometrów. Po tych kilometrach można podjechać na stację, zatankować gaz przy pomocy zaworu tankowania umieszczonego pod klapką wlewu benzyny. Sprawdzimy przełącznik, czy już jest na gazie. Jest, bo słychać to po dźwięku wtryskiwaczy pod maską.
Wszystkie cztery diody na dole oznaczają pełen zbiornik gazu, czyli mamy przed sobą czterysta kilometrów jazdy za połowę ceny dzięki przekonwertowaniu zasilania na gazowe. My zapraszamy do naszej firmy we Wrocławiu do założenia instalacji gazowej bądź też serwisowania instalacji gazowej lub całego auta.